dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego roku miałem jeden z gorszych dni od pięciu miesięcy. W zasadzie byłem zaskoczony, że się wydarzył. Byłem pewny, że moja fizyczna forma jest stabilna, a wówczas ciało się zbuntowało. Trudno było mi wstać i pojechać do pracy. Z wysiłkiem przeprowadziłem spotkanie z klientami. Przyszły od razu myśli, że choroba postępuje. Wyglądało to tak, jakby ciało chciało mi powiedzieć: kochany, nie myśl, że będziesz już miał życie tylko z górki. Życie to sinusoida. Żeby coś zmienić, musisz doświadczyć trudu. Wracałem samochodem z pracy i myślałem. Wiedziałem, że muszę zmienić nastawienie, uwolnić się od tego negatywnego. Zacząłem się zastanawiać, w jaki sposób mogę szybko poprawić sobie nastrój. Spontanicznie wpadłem na pewien pomysł po kupieniu w sklepie kwaśnych żelków. Kilka dni wcześniej nagrałem pierwsze motywacyjne wideo, które umieściłem na YouTubie i ten film oraz kwaśne żelki przyczyniły się do powstania pomysłu wpływającego na zmianę mojego nastawienia. Zacząłem nagrywać się na dyktafonie. Mówiłem w sposób motywacyjno-inspirujący i bardzo poważny. To jest krótkie nagranie o radości życia. Pamiętaj o tym, że w życiu warto robić to, co sprawia ci przyjemność. Nie warto robić nic innego. Rób tylko to, co daje ci szczęście. A co może dać ci szczęście? Wiele rzeczy. Ale jedną z najlepszych rzeczy, jaką możesz zrobić, to zjeść kwaśne żelki. Nie jedz innych żelków. Kwaśne żelki są najlepsze na świecie. Poczuj w ustach ich kwaśny smak. Naprawdę, nie ma nic lepszego na świecie. Jedz kwaśne żelki. Było to, mówiąc szczerze, głupkowate nagranie. Powstało odruchowo, bez zastanawiania się nad sensem i powagą treści. Z założenia miało być na początku poważne i zakończyć się żartem. Wiedziałem, że jest to mój sposób na zmianę myśli. Wiedziałem, że robię coś, co może oddziaływać na moje samopoczucie. Wiedziałem też, że chciałem sprawdzić, czy uda mi się wpłynąć na swoje myśli. Wysłałem to nagranie kilku osobom i czekałem na ich reakcję. Po chwili zaczęły do mnie spływać następujące wiadomości. Ale czad, napisała Monika. Nie no, tutaj to nieźle pojechałeś. Te kwaśne żelki są niezwykłe, bardzo je lubię. Więc myślę, że to jest świetny sposób na szczęście, odpowiedziała Justyna. Ta, a potem boli żołądek, nie jem, ale prawie się dałem namówić, stwierdziła Ola. Skąd ty te żelki wyczarowałeś? <laughs> Ale wiesz co, jak ty mi to wysłałeś, to ja nie mogłam od razu odsłuchać. Ale gdy zaczęłam słuchać, tak wiesz, w pełni skupieniu zasiadam, odpalam i się wsłuchuję, wsłuchuję i nagle słyszę żelki? Co ty pier... <laughs> Haha, napisała i nagrała się Marta. Reakcje na moje nagranie były najlepszymi, jakie mogły się pojawić. Zacząłem się śmiać. Jak one były mi wtedy potrzebne. Właśnie w tym momencie. Momentalnie moje myśli zmieniły kierunek. Smutek przemienił się w radość i zadowolenie. Metoda, którą zastosowałem, okazała się rewelacyjna. I choć mój stan fizyczny nie uległ zmianie, to wewnętrzne samopoczucie było pozytywne. Ten eksperyment dowodzi, że możemy wpływać na swoje myśli, sterować nimi i zmieniać je w dowolny sposób. Musimy mieć świadomość, że da się to zrobić. Niczego jednak nie osiągniemy, jeśli nie będziemy tego chcieli. Najważniejsze to działać. Mój głupkowaty pomysł okazał się strzałem w dziesiątkę. Od tego popołudniowego momentu do wieczora nie miałem już negatywnych myśli. I choć w dalszym ciągu byłem słaby, nie zwracałem na to szczególnej uwagi. Dlatego teraz chciałbym Ci zaproponować, abyś nie zamykał się w sobie ze swoimi myślami, kiedy czujesz się źle. Możesz czuć się fatalnie z każdego powodu. To nie musi być choroba. Może to być kłótnia z partnerem, strata pieniędzy, inna zguba albo poczucie krzywdy. Nie jest tak bardzo istotny powód negatywnych myśli. Ważne jest to, żebyś świadomie szukał sposobu na ich zmianę. Nie brataj się długo z tego typu myślami. Jesteś w stanie to zrobić. Uwierz, że możesz tego dokonać. Kiedy wkroczysz na pewien poziom uważności, będziesz potrafił znaleźć odpowiedni sposób. Był to fragment książki Zasiej w sobie ziarno możliwości. Zapraszam Cię do innych moich życiowych historii oraz do metod poprawiających życie, które przytaczam, podaję w tej książce oraz w drugiej pod tytułem Zmieniając siebie, zmieniasz świat. Obie książki kupisz w sklepie witold pańczyszyn kropka p l. Obie książki mogą być też idealnym prezentem. Zapraszam. Pamiętaj, że wszystko masz w sobie.